Witam Państwa. Dzisiaj nauczymy się, jak rozwiązać zadanie. Zadanie oczywiście ze zbioru Pazdro, gdyż jest to najlepszy zbiór zadań, oczywiście z dwiema gwiazdkami, no bo wszyscy wiemy, że zadania bez gwiazdki lub jedną gwiazdką są po prostu zadaniami dla słabych, tak. E, na początku em, pokażemy sobie, jakie zadanie będziemy rozwiązywać. E, tak. E, zadanie brzmi, tutaj mamy zaprezentowane, oblicz masę próbki zawierającej czterdzieści procent N A O H oraz sześćdziesiąt procent C A O, jeżeli do jej zobojętnienia użyto dwudziestu centymetrów żelu jednomolowego kwasu solnego. No to tak, no najpierw musimy obliczyć, ile tak naprawdę tego kwasu mamy, czyli dwadzieścia centymetrów sześciennych, czyli objętość tej, e, ta objętość, którą nam dano, e, i tysiąc centymetrów sześciennych, czyli objętość, e, tutaj rozwiązujemy oczywiście z proporcji, e, tysiąc centymetrów sześciennych to się równa trzy przecinek sześćdziesiąt pięć grama. Oczywiście wiemy, że trzydzieści sześć przecinek pięć, e, grama to jest masa jednego mola, em, e, kwasu chlorowodorowego. Dlatego trzy przecinek sześćdziesiąt pięć, e, ponieważ jest zero jeden, e, ponieważ ten roztwór jest zero przecinek jeden molowy. E, tutaj z proporcji podstawiamy sobie, wychodzi nam, że posiadamy tego kwasu zero przecinek zero siedemdziesiąt trzy grama. Co następnie sobie możemy zrobić? Następnie mamy, e, że mm, ten kwas ma zobojętnić, e, cztery, e, jakąś próbkę, która ma czterdzieści procent N A O H oraz sześćdziesiąt procent C A O. Co to znaczy zobojętnić? W praktyce oznacza to, że nie możemy mieć ani jednego związku, który dysocjuje albo, e, na kationy H plus, bądź na aniony O H minus. Więc rozpiszmy sobie, e, jak będą reagowały z H C L, e, podane związki, czyli N A O H oraz C A O. Tutaj jest to rozpisane N A O H plus H C L to się równa N A C L plus H dwa O, C A O plus dwa H C L to się równa C A C L dwa plus H dwa O. E, następnie tak, podstawiamy sobie, e, mm, tutaj nad tymi związkami masy molowe tych. E, oczywiście wiemy już, jak obliczać masy molowe. Masa molowa N A O H to czterdzieści gram, H C L to trzydzieści sześć i pół, C A O to pięćdziesiąt sześć gram, e, H C L, dwóch, e, moli H C L to siedemdziesiąt trzy gram. I teraz, e, obliczyliśmy sobie już, że tego H C L jest zero przecinek siedem, e, zero przecinek zero siedemdziesiąt trzy grama. Więc łącznie te obie reakcje musiało jakby zostać zużyte tyle. Więc, e, tutaj mamy na przykład Y, a tutaj mamy zero przecinek zero siedemdziesiąt trzy minus Y, no bo, e, od całości musimy odjąć to, co przereagowało w tej reakcji. E, i teraz tak, mm, mamy pokazane, jak, e, za pomocą, e, Y wyrazić, e, x jeden, czyli masę tego N A O H.
Oczywiście z proporcji, co już wiemy z poprzednich lekcji, jak to wyrazić. Tutaj mamy tutaj właśnie wyrażone, czyli x jeden to się równa czterdzieści razy zero przecinek zero siedemdziesiąt trzy minus y przez trzydzieści sześć i pół. W taki sam sposób mamy wyrażone x dwa. I teraz tak, mamy wcześniej powiedziane, że jest czterdzieści procent N A O H i sześćdziesiąt procent C A O w tej próbce. Dlatego tutaj ustalamy sobie proporcję, że to jest półtorej, tak, że czterdzieści przez sześćdziesiąt to się równa półtorej, co oznacza, że e, musimy masę, żeby wyszła nam masa C A O, musimy masę N A O H pomnożyć półtorej raza. Dlatego możemy sobie zrobić, e, po prostu przyrównać te obie wielkości, ponieważ tutaj mamy masę N A O H, tutaj mamy masę C A O, czyli jak już wcześniej powiedzieliśmy, masa N A O H razy półtorej to się równa masa C A O. Następnie po prostu wyliczamy sobie tutaj. Jeżeli ktoś ma problemy z matematyką, no to są tutaj właśnie zamieszczone obliczenia. I teraz wychodzi nam Y. Ale Y to jeszcze nie jest ostateczna wartość, tak? No bo liczymy całą masę próbki. Dlatego podstawiamy sobie na przykład do wzoru, który już wcześniej wyliczyliśmy na x jeden, ten Y wyliczony, czyli ten wzór to było, ten wzór wyglądał tak i zamiast Y wstawiamy sobie wyliczony Y, wyliczamy to, wychodzi nam, że x jeden to się równa zero przecinek zero dwadzieścia pięć, ale to dalej nie jest ostateczna odpowiedź. I mamy policzyć całą, tą całą masę tej próbki, dlatego jeżeli wiemy, że zero przecinek zero dwadzieścia pięć to jest czterdzieści procent, no to całość to sto procent. I w proporcji wyliczamy sobie, że to jest zero przecinek zero sześć trzy sześć. Wychodzi nam, że i to jest ostateczna odpowiedź, czyli odpowiedź masa próbki wynosi zero przecinek zero sześć trzy sześć grama. Dziękuję bardzo za uwagę. Do następnego razu. Do widzenia.